Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku. No, nie pamiętam, jak się nazywało. Ech, widzicie, szyba, wiadomo, co to za gra. Widać po aucie. Dzisiaj sobie zagramy, że będziemy driftować autami. Strasznie nieźle będzie. Damy Let's Race. Teraz tutaj mam tyle levele mam też. W ogóle multiplayer jest spoko. Tylko nie mam go jeszcze. Dobra, single player. Tutaj mamy trzy. Ja sobie wybieram tą pierwszą. Oczywiście. Tą grę grałem, tylko ja wtedy odinstalowałem, ale auto mi się jakoś zapisało. I dzisiaj sobie kupimy też samochód takim fajnym kolorowaniem. Bo dzisiaj kupimy sobie lepsze auto niż te, co ja tutaj mam, w ogóle jakieś gówno miałem. O nie! Psułem. Ale ja nie chcę mieć. Czekajcie. Gra i to jest. Na padzie to ja w ogóle nie gram. Albo ten tune. Ej, to jest trudno. Nie, ja nie wiem, jak ja będę zdobywał pieniądze za to, ale jest śmiesznie. Nie dość, że teraz nie umiem, tylko że się nie da drift, to patrz. O, teraz to coś poszło. Nie, po prostu za dużo gazu dodałem. Ja wywaliłem. Czemu ja tak dziwnie jadę? Jechać. O, teraz zobaczcie. Dobra, finish, ale nie, no to było głupie strasznie. Dragain. Dzisiaj film będzie 10-minutowy.
Dobra, 11-minutowy. Jak wiadomo, odcinka nie było z tego, jak to się mówi, car parking multiplayera nie był, bo po pierwsze, no nie mogłem, nie wiem. Dobra. Ej no, czemu tam był koniec? Mogłem się fajnie ale dobra, wiecie co? Ja sobie pójdę do menu. Dobra. Dobra. Kupimy sobie lepszy samochód od tego słabego. Bo to jest ta Honda. A, bo tam ja wiem, gdzie trzeba ją kliknąć. Tu, dobra. Teraz tak, tutaj mamy car park. A tu są przerywy. Dobra, tu mamy auta. Jak widzicie, ma strasznie dużo kasy, to dobrze. Tutaj trzeba iść. Czemu ja tu mam auta? Nie wiem. Nie wiem. Auta mam jakieś. A ja nie wiem, czemu ja tu mam auta. Bo pamiętam, jak ja w tą grę kiedyś byłem lepszy. A nie. Wiecie, co ja zrobiłem? Bo wyszło nowe auto. A ja kupiłem te auta. Pamiętam. Dobra. Poczekajcie. Patrzcie, tu jest takie nowe auto. Widzicie? Takie nowe auto. Test drive za jeden tylko. Ja zrobię cięcie, jak sobie go kupię. I zobaczymy, jak jest fajne, bo troszeczkę kosztuje, to zrobię cięcie. Jak widzicie, samochód już jest mój. To jest strasznie fajnie. Możemy sobie zrobić zdjęcie. Okej. Dobra.
Dobra, okej. Czyli mam zdjęcie i zobaczymy. W ogóle udało mi się teraz zdobyć więcej osób, a levelów to ja nie umiem nawet zdobyć. <laughs> Ile, jak ja mam level? No nie, na szóstego levelu nawet nie mam. Ej, coś tu mogę dodać. Dlatego to? Ej, no nie, akcent. Dobra, muszę akcent dać. Dawaj mi boksa. Nie, zamknij wideo. Co za reklamę? Za reklamę nie kupię. Dobra, let's race. Patrz, szósty level, patrzcie, szósty level za... W ogóle patrzcie, Pickup Masters. I to jest to coś, co 19 godzin będzie trwało. Nie. Jakie mam tu auta? Co? Czemu ja mam takie słabe autami muszę jechać? Takiego mogę. No nie, no zobacz, oszukali mnie. Dobra, biorę najlepsze auto, jakie ja tam miałem. <gasps> Albo wiem, czy ja tu miałem już... Tak, mamy BMW. To ja sobie wezmę BMW. Już trwa, bo miałem tylko do 11 minut. A, 7 minut też, okej. W ogóle jak pierwszy raz się tę grę odpali, to ładowanie trwa chyba 2 minuty. Dobra, zobaczymy, kto jest w paczkach. Ja nie wierzę! O ja Jura! <laughs> Co się stało? Dobra. Jakby co, to nic nie słyszycie, ja też nic nie słyszę. Bo muszę wyłączyć, no niestety. Dobra, wiecie co? Ja tak chcę. Ja. Nie no. Ej, w tej grze się gorzej driftuje, jak nie powiem co. Ty, ale nieźle jest. Ja się boję, co by było. Ty, to teraz to dobrze się driftuje. Ej, takie kamerki to ja albo... No nie no, co? Ja, ale to fajnie wyglądało.
No, policja. No nie no, po co ta policja tu musi stać? Chyba jest, nie. Jestem najgorszy w driftowaniu. W tej grze jestem najgorszy. Ale kiedyś byłem dobry, bo widzieliście, że miałem on auta. Nie, dobra, żartuję, po prostu ja je kupiłem. Tyle. Jestem dalej najgorszy. Ja, ale jazda. I tu był finish. Oszukali mnie. Nie. Wiecie co? Ja sobie zjadam frytkę. Ja kończę, bo jestem wkurzony, że jestem najgorszy w tą grze. Cześć.